Moi kochani, witamy dziś. Widać nas. Pierwszy raz nas widać chyba razem z Bartkiem. <laughs> I zmieściliśmy się w kadrze, pomimo że zjedliśmy to, co gotował dla Was. Bartłomiej się mieści, ja też. <laughs> Ona się nie wyfasonowała na audycję, ma cały dziób w ziemi, bo przed chwilą było kopane, gryzione i żyte w lesie. <laughs> Więc się nie obrażajcie, że pies nie naszykowany, ale my naszykowani, tak trochę, żeby odnieść się do tego, co Was bardzo poruszyło po naszym ostatnim podcaście dotyczącym tego, co za kurtyną tego świata, czyli tego, co w tle Donalda Trumpa. Bartuś, trochę się ludzie zbulwersowali. Niektórzy, nieliczni, ale byli zbulwersowani, że w ogóle tam patrzymy, że może nie powinniśmy tam w ogóle zaglądać.
No tak, ja uważam, że nie powinniśmy zaglądać w politykę, bo polityka, i to było powiedziane w tej audycji, jak polityk, po czym poznać, kiedy polityk kłamie? No wtedy, kiedy usta otwiera, więc to się nic nie zmieniło, więc teraz wchodzenie w takie tematy zawsze powoduje włożenie kija w mrowisko i wtedy odzywają się ci spolaryzowani, którzy się mieli obowiązek, według ich samych oczywiście, opowiedzieć po którejś ze stron. Więc skoro my tutaj mówimy o jakimś jednym panu, to pewnikiem jesteśmy z tej drugiej strony, a tamci są źli. No więc ja potwierdzam, tak, tamci są źli, ale ci też. <laughs> Więc natomiast my nie opowiadaliśmy o polityce.
Znaczy, wiesz co? W ogóle.
My opowiadaliśmy o religii, moi drodzy.
<laughs>
A jako kanał duchowy do religii odnosić się będziemy i w tej audycji, i w kolejnych, i te wątki będziemy pogłębiać.
Bo religia to jest wielkie zwiedzenie, jak wszystkie inne egregory.
Tak.
I polityka też jest wielkim zwiedzeniem, bo wydaje się, znaczy jest taką iluzją, że taki przeciętny człowiek, który idzie do tej uryny, się mówi, czy urny, do tej urny, uryna do całej, ale leczy podobno.
Urny! <laughs> Uryna to co innego, ale związana z naszym podmiotem lirycznym, tak?
<laughs> Natomiast oj, <laughs> teraz poszedłeś nie w...
Anegdotycznie.
Dobrze, no nie w tą stronę, w którą ja akurat zatokowałam, ale dobrze.
<laughs>
Słuchajcie, to jest właśnie wielkie zwiedzenie z tego powodu, że ten, kto idzie tam wrzucić ten głos, to on myśli, że ma na coś wpływ. No a de facto nie ma. To jest oszustwo, że ma. Nie ma. Myślę, że nigdy nie będzie miał i myślę, że z czasem będzie miał coraz mniejszy wpływ, ale coraz bardziej będzie przekonywany, żeby stanąć za plecami tych wszystkich, którzy pociągają sznurki marionetek zwanych politykami. I czy ktoś chce tak widzieć carów tego świata, czy uważa, że oni są wybrańcami, zbawicielami, no to już jest jego problem. Natomiast zza tej kurtyny wyłania się bardzo konkretna i niepodważalna prawda, że albo oni niczego nie rozumieją i tylko tempo wykonują polecenia, albo też są niewolnikami z przekonań, tak jak my, tylko z trochę większą kasą i z trochę bardziej nadętym ego. Któraś z pań tutaj na kanale napisała, że ego u polityka jest normą, że każdy polityk ma ego. <laughs> I że trudno się dziwić, że powinniśmy wszyscy chodzić i głosować na mniejsze zło. Ja się tutaj bardzo zbulwersowałam, bo głosowanie na mniejsze zło jest zawsze głosowaniem na zło.
No właśnie chciałem to powiedzieć, że nie ma znaczenia, jak małe jest zło. Jeżeli wybierasz zło, to znaczy, że wprowadzasz je do swojego życia. No, koniec, kropka.
Czyli niezgoda na zło musi pozostać nierelatywna.
Ale no, wracamy do tego, do tej polaryzacji. Ja gdybym był młodym człowiekiem, nieświadomym, nieogarniętym i nie, powiedzmy sobie, zorientowanym, to gdybym miał wybór, czy głosować na Trumpa, czy na pana Bidena, prawdopodobnie, a jeszcze i byłbym w momencie, żebym uważał, że mój głos ma jakieś znaczenie, to wtedy prawdopodobnie też bym na tego Trumpa zagłosował. I z tym się zgadzam. Ja te głosy rozumiem. Natomiast chodzi o to, żeby świadomości nabrać, żeby wzrastać i żeby zdać sobie sprawę z tego, że ten głos potrzebny jest tylko i wyłącznie w tym plebiscycie, kiedy się opowiadamy za jednymi albo za drugimi, ale później nie ma już żadnej demokracji. Nikt nie jest <laughs> zainteresowany tymi wyborcami, którzy oddali głos i takie głosy z Ameryki już się pojawiają, tych rozczarowanych, a będzie ich jeszcze więcej, więc no zresztą nie ma, nic czym się to nie różni od tych, co u nas ostatnio głosowali na PO, tak? Też są rozczarowani i to też i też to zapowiedzieliśmy w którymś z podcastów, nie?
Po każdych wyborach zawsze ktoś jest rozczarowany. <laughs>
Że teraz jest wielka euforia, a za pół roku będzie rozczarowanie. No tak było, tak jest i tak będzie. Nic tego nie zmieni, więc Cała sztuka polega na tym, żeby wiedzieć, żeby się nie dać wciągnąć, żeby nie dać się...
W grę wahadeł. Mhm.
Bo czym my jesteśmy jako wyborcy? My jesteśmy tylko mięsem armatnim. My jesteśmy czymś, co ma po prostu spowodować, że wygrają ci, a nie tamci. Mamy te wszystkie kampanie negatywne polegają na tym, żeby spowodować, żeby uzyskać ten mandat, uzyskać tą elekcję. Na niczym więcej. Potem wyborca już nikogo nie interesuje i to niezależnie od zakątku świata. Tak się to mniej więcej, znaczy oczywiście czasem jest większe udawanie, czasem mniejsze, czasem jest to bardziej społeczne, jak w niektórych krajach, czasem od razu jest autorytaryzm tuż po wyborach. Ja z tym wszystkim się zgadzam, tak jest, są różnice, ale nie ma różnicy co do zasady. Zasada jest ta sama.
Znaczy one nie stanowią żadnego wyróżnika od ogólnej prawdy, że to nie ma żadnego znaczenia, tylko jest to oszustwo, tak? Możemy tak powiedzieć?
No powinniśmy jako ludzie świadomi, a rozumiem, że tacy są tutaj u nas na tym kanale, to wiedzieć, tak? Że oni grają z nami w pewną grę, my wiemy, że oni nas oszukują, tak? Oni wiedzą, że nas oszukują, ale sobie dalej w to gramy, tak? Czyli kto więcej obieca, kto więcej naopowiada.
Wiesz co, to jest zbudowane na nadziei, Bartek.
Natomiast
To też trzeba ludzi zrozumieć, bo każdy ma nadzieję, że może jak tam kogoś nowego się wprowadzi, kto wywróci stolik, czy...
spoza układu, jak to było u nas powiedziane.
No właśnie, jak wielki biznesmen jest spoza układu? Powiedz mi, jak to jest możliwe? I to nawet Andy Choiński to mówi, że nie ma takiej możliwości, że trzeba zrozumieć jego miłość do Izraela, tak?
Nie popiera go na...
Bo przecież musiał się wychować z Żydami, musiał bazować na interesach z nimi, bo jego tata robił interesy z Żydami, że wszystko jest normalnie, wiesz.
Ale... Znaczy, no w ogóle trudno robić interesy <laughs> z Żydami.
Nie z Żydami na tym świecie.
<laughs> Od tego trzeba zacząć, więc jak ktoś jest z tej branży, no to nie ma wyjścia generalnie. Ja chciałem wrócić do poprzedniego wątku jeszcze, czyli nadziei, <laughs> tak? Więc jak można mieć nadzieję w duopolu? Bo tam nie ma demokracji, zresztą tak jak u nas też nie ma demokracji, tylko jest duopol. Duopol, czyli ci, którzy tam na zewnątrz się ze sobą kłócą, ale pod spodem są ze sobą dogadani, bo cementują system, żeby nikogo innego nie dopuścić. No
O, to jest kluczowe, co powiedziałeś. Cementowanie systemu, żeby nie dopuścić nie swoich, tak?
więc Donalda Trumpa nie poparła ta partia Donalda Trumpa, tylko poparli go republikanie.
Mhm.
My mamy sympatię do republikanów, no bo Nam powiedziano w latach 80.
Mhm.
i 90., że Ronald Reagan obalił komunizm, tak? I na pewno miał duży wkład w tym wszystkim, ale to była oczywiście sytuacja dużo bardziej złożona niż sam jeden Ronald Reagan, tak? Ale lubimy republikanów. No ale to nie znaczy, że teraz, po tych 30 iluś tam latach, że my dalej wierzymy, że oni nas zbawią. Nie, my wiemy, że na pewno nas nie zbawią. I to jest jedno, co jest pewne. Natomiast mnie jeszcze jedna rzecz bardzo uderza w tym, co ty mówiłaś podczas tej audycji, że ci zwolennicy Donalda Trumpa, zresztą też takie mamy głosy, te, które do nas docierają, oni nie traktują go jako administrację, jako <laughs> kogoś, kto ma zarządzać. Tylko oni właśnie wierzą w to, co było przedmiotem naszej audycji, a twojego wywodu, tylko że oni traktują go jak proroka, Mesjasza, a w zasadzie można od razu to wszystko pominąć i od razu powiedzieć, jak Boga, tak?
Zbawiciela.
No bo po co te stopnie pośrednie od razu?
Mesjasz, tak.
To jest Bóg nam się objawił sam i słońce nasze, w związku z czym musimy robić tak, jak on się rano obudzi na lewą nogę, to na lewo idziemy, jak on się obudzi prawą nogą wstanie, to na prawo mamy iść i w zasadzie jest nieomylny i wokół tego się...
Ale słuchaj, no to powiedziałeś właśnie o tej narracji wierchuszki New Apostolic Reformation. Oni są nieomylni i on jakby się wkomponował w tą narrację, bo oczywiście można domniemywać, że chodzi o przyspieszenie pewnych procesów, w które New Apostolic Reformation wierzy.
Tak, tak, tak.
To jest takie stowarzyszenie religijne, które powstało w 1996 roku i rozwija teraz skrzydła, mówiąc wprost, że to, co robi Donald Trump, ma za zadanie no, wprowadzenie świata w taką nową erę dobrobytu. Mowa jest o tej Ewangelii dobrobytu właśnie, Prosperity Gospel. No tylko że właśnie w tej doktrynie wpisano explicite, że ten dostatek, ta obfitość popłynie szerokim nurtem do tej wierchuszki NAR i do tych apostołów Nowego Świata, do tych proroków. Im się to należy, żeby oni mogli zapewnić dobrobyt na ziemi. Więc słuchajcie, no, biednemu można powiedzieć, żeby sobie wybrał, czy jak będzie bogaty, to jego środki mają płynąć do NAR, czy do komunistów, czy do kogoś jeszcze innego. No i taki jest wybór, <laughs> tak? Natomiast problem polega na tym, że ten biedny nigdy nie będzie bogaty, bo zawsze jakaś grupa sępów czeka na to, żeby go wykorzystać, zdradzić i pójść dalej po jego plecach, tak?
Tak, i to jest coś, co jest pewne, że my tutaj na dole, tak zwane mróweczki, jesteśmy w stanie ciężką pracą, pomysłowością, kreatywnością coś wypracować. Ale
Biorąc pod uwagę innych również, nie jesteśmy egoistyczni.
tak, biorąc pod uwagę, tak, w pełnej symbiozie z otoczeniem i we wspólnym jak gdyby korzystaniu z benefitów tego sukcesu. I tak się dzieje. Natomiast co 7 lat, co 8, co 5 jest tak zwany kryzys, który nam to odbiera. Tak? No więc <laughs> ja za swojego życia pamiętam takich kryzysów już co najmniej z 5. A to się dzieje regularnie od początku XX wieku i od wielkiego kryzysu zaczynając.
Ludzie się po prostu czują zdradzeni, nie?
Transfer do 1%. Tylko teraz ma być inny 1%, czyli właśnie ci, którzy w uduchowiony sposób widzą Mesjasza w naszym podmiocie lirycznym.
<laughs> Podmiot liryczny, wiesz, to jest ryzykowne sformułowanie, kiedy patrzę w wyobraźni na ten obraz, <laughs> wiesz, który zapadł we mnie głęboko i bardzo mi trudno się nie uśmiechnąć, kiedy sobie ten obraz przypominam, chociaż wiem, że wielu z Was dotknęło, że powiedzieliśmy o tym obrazie żartobliwie.
Czy on liryczny, tak? Mhm.
Dlaczego mówimy o tym obrazie żartobliwie? Dlatego, że wszystkie zjawiska tego świata, które generują niepokoje, chyba lepiej potraktować humorem i sarkazmem niż mieczem.
Tak. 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 Ale to też, no, myślę, że pamiętamy, że właśnie używając takich narzędzi dało się nawet mówić w sposób dosyć bezpośredni, ale jednak zawoalowany o tym systemie, który nas naprawdę gnębił, czyli o komunie, tak? Dało się o tym mówić.
Nowa mowa wtedy kwitła.
No, nowomowa kwitła, tak, no ale to koło historii się zakręciło i teraz tak musimy mówić o zdrowiu na przykład, bo nie można <laughs> mówić wprost, bo wsadzają do więzienia, jak ktoś powie, że się wyleczył bez leków, prawda?
<laughs>
No i takich przykładów jest oczywiście <laughs> znacznie więcej i dlatego
Czy poziom naszego zniewolenia rośnie? No powiedzmy sobie otwarcie.
znowuż jesteśmy grypsujący. I czy nasz właśnie podmiot liryczny nas z tego wyzwoli? Ja bym chciał, ale
Och, kibicujemy mu, że jeżeli by w ogóle miał taki pomysł, to...
kibicujemy jak najbardziej.
<gasps>
Natomiast zwykle się to na deklaracjach kończy. A jeżeli teraz skończy się inaczej, pierwsi tu przyjdziemy i powiemy: pani Nie pamiętam imion, tak? Ale pani Grażynko, pani Basiu, panie Krystianie, panie Włodziu, mieliście rację, tak? Nie rozpoznaliśmy Mesjasza w Mesjaszu. Jeżeli tak będzie, pierwszy tu przyjdę i odszczekam.
Tak, pójdziemy do Kanosy, naprawdę pójdziemy do Kanosy.
A jedno, co chciałbym powiedzieć, myślę, że już na zakończenie, bo to nie ma co temu tematowi jakoś tam <laughs> aż tyle uwagi poświęcać. Po owocach ich poznacie. Także zobaczycie na własnym portfelu, na własnym otoczeniu, na wszystkich innych rzeczach faktyczne zmiany. Jeżeli będą pozytywne po tej kadencji, super. Tego wam życzę.
Znaczy
Patrzcie na owoce, a nie na deklaracje.
my jesteśmy generalnie, oboje z Bartkiem, po stronie nie przyklejania się do wahadeł, czy nie angażowania się wrażenia bardzo negatywne egregorów, które są wszędzie wokół nas i czyhają na udój.
Tak.
I jeśli jesteśmy w stanie z dystansem i z humorem spuentować działania kogoś, kto no, jest tak ważną personą wśród kapo kontrolerskich na świecie, że ma szansę zdestabilizować pokój, to zawsze będziemy przeciwko działaniom, które zbliżają cokolwiek na świecie do tego, żeby pokój narazić, czy jakąś względną równowagę, która zawsze będzie krucha, bo dopóki świat będzie oparty na dialektyce, dualizmie, nigdy nie będzie ustabilizowanej równowagi i lasciate ogni speranza, voi che entrate, nic się w tej kwestii nie zmieni. Uważam, że prawdopodobnie to nasze bycie w sytuacji dążności do równowagi to jest właśnie przypisana do ludzkiego losu rola i taka tutaj ścieżka doświadczenia na Ziemi, więc nic niezwykłego się nie dzieje, natomiast musimy być bardzo uważni, czy na stołkach nie siedzą osoby mało rozumne, zbyt zapalczywe albo zbyt zachłanne, bo ta zachłanność jest centralnym grzechem tego świata. I uważam, że czyhanie na przepływ jakichś kapitałów od klasy średniej i niskiej na samą górę zaczęło się już od 20 roku. Ono trwa i ważne by było, żebyśmy się nie dali oszukać, że ci wszyscy, którzy nam mówią o naszej duchowości, no nie mają na celu upozycjonowania ścieżki ludzkości w taką stronę, żeby kasa płynęła tam, gdzie należy, bo trzeba to zobaczyć też w tych mechanizmach stojących za tą grupą religijną, w moim mniemaniu manipulującą Trumpem.
To jest ciekawe. To jest właśnie ciekawe, że tam u nich duchowość prowadzi do pełnego miecha.
Zawsze to się łączy, nie?
Tak.
To jest jak w tym małym kraju, który, jak mówi pan Marek Chodorowski, pozdrawiam serdecznie, bo słucham, jest okupantem Stanów Zjednoczonych. I mówi o Izraelu jako tym państwie niewielkim, na którego okupację Donald Trump się radośnie zgadza. I z emfazą ją nawet obwieszcza, sprzyjając wszelkim interesom grupy kapitałowej, która to państwo utworzyła. Dlatego, że Izrael nie jest starym państwem utworzonym według różnych tradycji. On jest w fazie tworzenia takiego kraju. Chce być wielkim Izraelem i chce podporządkować sobie te wszystkie strefy, które w tym mesjanistycznym rysie prezentowanym przez New Apostolic Reformation dążą do pewnego ziszczenia się pewnego proroctwa, które ma na świecie doprowadzić do obfitości ich właśnie, pewnej grupy ludzi, po to, żeby oni mogli tak urządzić świat, żeby tutaj temu Chrystusowi, co ponownie przyjdzie, było wygodnie. Rozumiesz, ten Chrystus potrzebuje tych pieniędzy.
Tylko o niewolnikach nic nie wspomnieli, czyli całej reszcie.
No niewolnicy nie są po to, żeby o nich wspominać, <laughs> wiesz. Niewolnicy są po to, żeby rozumieli swoją rolę. Cicho siedzieć, grzebać w ziemi.
Czyli nowa kasta zarządcza ma się wytworzyć, ma wymienić tą starą, ten tak zwany deep state, tak, ma po prostu być usunięty, a oni w tym miejsce mają być wstawieni oni, ale reszta ma pozostać bez zmian, tak?
Myślę, że to jest ta zmiana, rozumiesz? I przekonają wszystkich, że to jest mniejsze zło.
A, i to jest mniejsze zło, no bo oni nie są tak źli jak tamci.
Znaczy mnie się wydaje, że to jest za kurtyną. Słuchajcie, ja mogę nie mieć racji. To wszystko może być inaczej. Bartek też może nie mieć racji. Okaże się. Ale wtedy, kiedy wszyscy bili w bębenki i wzywali na całym świecie wszystkich do poparcia centralnego wybawiciela Donalda Trumpa, ja miałam dystans, bo ja wierzę w klasę człowieczeństwa. Ja wierzę w brak pogardy, ja wierzę w zwrócenie się w stronę ludzi, tak? I wierzę w niestawianie się w randze depozytariusza energii jakiegokolwiek wahadła czy egregora. Donald Trump w niebezpieczny sposób ogłaszał się właśnie następcą Cyrusa Wielkiego, który no, ma dokonać ogromnej zmiany na świecie, ten nowy Cyrus, ale nie musi być wcale moralny, może nie dochowywać żadnych norm i wszyscy mu to wybaczą, bo takie jest proroctwo. To mnie nie przekonuje po prostu. I ja mam duży dystans. Uważam, że W moim długim już życiu, w ocenie sytuacji nigdy nie zawiódł mnie, wiecie, jeden element. Jeśli patrzę na człowieka i widzę, że on szanuje innych ludzi, to się spodziewam, że może mieć siłę dokonać czegoś wielkiego.
Tak.
Jeżeli widzę kogoś, kto może na kogoś nasikać, kto może go poklepać i obrazić, to ja nie wierzę, że on ma pod skórą geny wybrańca.
No to jest kwintesencja tego, że po czynach ich poznacie, po owocach, a te owoce widać w ciągu tego, co my możemy zaobserwować.
Na razie,
Oczywiście nie wiemy, co jest za kulisami, a może on jest bardzo szarmancki za kulisami i bardzo spolegliwy i bardzo no, kota kocha, tak, i w ogóle.
tak jak Jarosław Kaczyński, podobno jest bardzo inteligentnym, błyskotliwym człowiekiem.
No więc tego wiedzieć nie możemy, ale z faktów, które są ogólnodostępne, ten obraz się rysuje zupełnie inny.
<laughs> Wiesz co? Pan Marek Chodorowski bardzo podkreśla brak konkretów, czyli że się dużo mówi, co ma być, o aresztowaniach, o zmianie, o ujawnieniu.
Tak, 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 tak.
Tylko że on mówi, że już na to czeka, czeka, czeka i nic. Że to na razie jest tylko gadanie i że przyszedł czas, żeby od słów przejść do czynów, a jakoś to się dotychczas nie ziszcza. Więc z tego, co posłuchałam, pan Marek ma małą wiarę. Troszkę się ścierali z zapalczywym protrumpistą Andym Choińskim w tym dialogu. Oczywiście pan Marek Chodorowski jest wspaniałym dyskutantem, więc nie było tam sytuacji spolaryzowania. Panowie grzecznie rozmawiali, jednak ich zasadnicza linia podziału była widoczna i myślę, że dotyczyła, bo nie wchodzili w te religijne konteksty. Natomiast myślę, że linia, właśnie tak mi się ze zdziwieniem wydaje, że nikt tam nie zajrzał.
One są mało znane.
A słuchajcie, to są potężne motywacje. Jeżeli, bo zobaczcie sami po sobie, po waszych komentarzach to widzę. Jeżeli ja wierzę w Trumpa, to żadne argumenty nie przekonają mnie, że się zepsuł albo że nie działa tak, jak oczekuję. Jeżeli ja w coś wierzę...
I to jest następny, <laughs> tak, następny w ogóle temat na audycję, czyli błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. Tak? To jest zdanie, które jak widzę na różne dziedziny może być przekładane.
Mhm.
Czyli jeżeli nie masz wiedzy, musisz w to wierzyć, a jak jesteś gorliwym wyznawcą, to musisz oddać za to życie, tak? Albo przynajmniej postawić się, jeżeli ktoś neguje twojego wybrańca, który ogłosił swoją boskość. No, więc
Ale wiesz co, stąd jest ta taka formacja, że propaganda działa na takim poziomie podprogowym, którego potem nie można wyszarpać z tego.
tak.
To jest tak, że ludzie nawet widząc, że ktoś się dopuszcza, prawda?
Bo to są atawizmy plemienne, tak? Tamci zza rzeki nas napadali, to my jesteśmy przeciwko nimi i to trwa.
Tak, a jest też taka...
Więc chcemy się osadzić w jakichś ludziach podobnie myślących, również w takich obszarach, żeby nie być samemu.
Jest też... Mhm.
No bo no,
Wiesz co, Kamil Kupiec podczas tego naszego podcastu, podczas premiery tego podcastu na czacie napisała, że ludzie mają dosyć tego rządu i że w Stanach Zjednoczonych ludziom spadają klapki z oczu, a z tego co wiem, to jej poglądy były zdecydowanie inne, więc ja myślę, że nie tylko my jesteśmy rozczarowani, bo przecież my z Bartkiem też jesteśmy rozczarowani, że to tak wygląda, jak wygląda, bo zawsze przy jakiejś zmianie każdy ma nadzieję, tak, że może czegoś nie widzi, ale ziści się ta zmiana, która przyzna nam prawo do wolności, które nam coraz bardziej jest odbierane.
pomału tak będzie. No. Ma nadzieję.
Mimo tych sekwencyjnych zmian, tego co się dzieje, nasz obszar, w którym poruszamy się jako samostanowiący ludzie, jest coraz bardziej zawężany. A tu nie możesz czegoś mówić, a tu nie możesz czegoś robić, a tu coraz więcej pieniędzy musisz oddać bestii, a tu kompletnie nie masz już ruchu, dlatego że mówią ci, jak ty masz planować swoje życie, swoją rodzinę.
Nie wiem, kto to powiedział, czy to był Mickiewicz Adam, czy Kochanowski Jan, a może Jan Paweł II, ale takie zdanie,
Ho, W grubą, grubą trąbę dmuchasz teraz.
takie zdanie, taki związek frazeologiczny ze słowem nadzieja się wiąże. Nadzieja matką.
Nie, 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 jest jeszcze wiersz Miłosza.
Nie, nie.
Słuchajcie, wszystko jest szlachetnie, wszystko rozumiemy, ale miejcie oczy, uszy, serca i umysły otwarte. Po prostu patrzcie na to, co jest.
Jak komuś zaufaliście, to tym bardziej go sprawdzajcie.
I nie patrzcie, co mówi, patrzcie, co robi. Po czynach poznawajcie, nie po słowach, bo słowa w kampanii są pojemne. Także co? Dzisiaj się z Wami żegnamy, ale niebawem tu wrócimy w tym duecie, co Wam obiecuję. Czuj duch.
Czuj duch.